I say, ooh, I'm blinded by the lights.
Lizak może był, ale nie taki jakiś tam, wiesz.
Nie doczytał umowy i...
No, I I ain't saving.
No nie doczytał. O, lizaczek do pierdolenia, spoko.
Lizaczek do pierdolenia. That was
No. Mów kiedy.
Dawaj.
Flashuję do prawej dwa razy.
Domyka Jahana! Jahana!
Maka.
Dawaj.
Dość Mati!
Wszyscy, wszyscy obici, przez standard.
Flashuję C T, flashuję C T.
Dawaj.
Mhm. Ja flashuję.
Zieloni, zieloni leży.
No.
Super.
<laughs> Nie wiedziałem, do kogo strzelać.
Dobrze, Pago.
Ładnie, ładnie.
Ja pier...
Szybkie info było dobre, Pago, super.
Bardzo dobre.
<laughs>
A psy jadą.
No, ósma trzydzieści na nogach. ósma trzydzieści, Warszawa, Kraków, ja nie,
Puszczam łącznik.
Jeden pod B.
weekend nie grałem.
W T coś.
Apsów nie widzę na.
Jeden jest.
Ja na ticket tu czekam, powiem. Odpuszczam okno.
Dobra.
Miałeś go pod B tam jednego?
Tak.
Tak.
Oj.
Gala może tam wejść?
Ga
Dobrze.
Nice, ładnie.
A W P wziąć?
Ja mam, ja mam.
Weź, weź, weź.
No wezmę dla ciebie, Saju.
Ta, no.
Ale jajca ty. Ma ktoś rzucić mi?
Dzięki.
Bo ja nie mam granatów.
To dobrze. <laughs> Pago, jedź środek lepiej.
Dobra.
Leć środek na dwa flesze. <laughs>
Pevor z nim, czy nie?
Na rowerze już nigdy z tobą nie pojadę, Jarek, nigdy.
Ej, zrzucam ci smoke'a, Izak, teraz.
Za te wkręty ostatnie, co mnie wkręcałeś.
Okej. A wiesz co, teraz oni mają eko.
No.
Bez wiary na tilcie wjeżdżałem. Cześć, Kubicy.
Leży bor bordo.
Nice. Uwaga, drabę. Moje drabę.
O.
Drabina.
Draba! Nie, pom- nie wy. Dwóch draba jest.
Wyszli.
Nice!
Uuu!
Nice. Jeszcze jeden.
Pakieta. Co jest?
Ej, to <laughs>
Ładny.
Ale ich rozjebałeś ty, powiem ci.
Nie, to, to jest...
Ale nie sądzę.
Chcesz flesza za plecy?
Nie, niech on tam siedzi se.
Był.
Smoke załącznik.
Ja pod drewnem schowany.
Dwóch rampa, dwóch rampa. Trzech rampa.
Jarosława, ja ich rucham!
No, no, łącznik jeszcze jeden.
Ja jestem na twardzie.
Mhm.
Pół minuty.
Paliłem rampę. Jeden przed rampą. Łącznik wjechał.
Nie widzę go. Dżungla, dżungla wjechał, tak.
Łącznik.
Co to znaczy?
No w łączniku jest. Wyszedł.
Trzymaj, trzymaj.
Forest jeden. B się leży.
Dobra.
Super.
Za pustą chyba jest.
Super.
Domek.
Domek leży.
Po twoje B.
Więc taka duża strata.
Ta, ta, ta.
Saju by sobie raz flashnął. Ty Saju flashnij im z A, co? Okej? Mateusz?
Mm, no ja mam respa, ja mam respa na mida, no to jak mam flashować?
No ja wiem. No to nie, z Pago mówię. Pago flashnie wam na...
Nie, powiedziałeś Saju.
Saju powiedziałeś.
No w sensie jak będziesz leciał, to też możesz flashnąć po prostu.
Co mi powiedziałeś?
Pago pierwszego.
A, no, no tak, ja... No.
A ty Saju, Pago flash z A.
Ale ja daję takiego nad łącznikiem, nie?
Flashuj z A
Ale wiesz, bo powiedziałeś,
No.
tak na łącznikiem, no.
że Saju flash jest A i ja się pogubiłem.
No, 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 tak
Aha, no
Wiesz, ja tak.
powiedziałeś.
to sorry, to rozumiem.
A Jarek, co w ogóle Jarek mówił?
Jarek
Jaro, ty graj.
Jestem, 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 jestem.
mówił, że... Jarek gra.
Jarek już o
Go, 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 go.
Zbiję wam.
vlogach myśli, ty.
Fleszuję wam do lewej, do prawej.
No ni chuja nie ma flesza, no.
Nic nie widzę.
Późno mu poszedł, pójść.
Nie widzę więcej. Środek jest, środek jeden. Leży.
Piwnie masz?
Tak, uważaj, uważaj piwnie, Pewor teraz.
Mhm.
Ej, nie mam broni.
Jeszcze T V jest.
I pod oknem, pod oknem jeden.
Wiesz co, ja mogę piknąć tylko pod okno. Chociaż kurde.
Ej, chodź tak, podejdźmy.
Ja? Podejdziesz mi da?
Co mi mówi?
Connect jest. Leży connect.
Patrzę okno.
Ja nie,
Znaczy,
Ja cofam już.
ja.
patrzę zakręt.
Cofam pod B.
Ja był na T V-ku kiedy...
Tomek.
Wyjeżdża?
Nie, nie, nie. Przy dziurze.
Może się pochować, ja na info
On za...
O kurwa, co jest? Okno, wraca, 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 bo do ciebie jest Piotr, Spasza. Dostał na łeb albo przed C T.
Nie widzę. Sam go.
Co jest? Czemu to nie siadło?
Dasz radę się schować? Albo dawaj na lufach.
Ty, jak on ma cały czas... Ja idę, powiem wam od zakrętu.
Jeszcze jeden.
Gdzie on jest?
W konekcie? Nie, nie wiem, już to nie pamiętam. O, w, w oknie chyba.
Już nie pamiętam. No są tarapaty w chuj. Leży kuchnia? Ja D B.
Ticket, ticket, ticket.
Gdzie jest Saju?
Auto był Pago.
Tak.
Leży B drugi.
Super.
Chodźcie na B, chodźcie na B, chodźcie na B, idziemy.
Begalo teraz?
Tak, naokoło idę, naokoło idę.
Nie wiem czy B...
Dobra, to idę z tobą.
Masz przejęte B czy nie?
Nie, nie, tam był, do, na aucie był gość.
Nie, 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 nie. Jeszcze jednego zabiłem z... Może być gala jeszcze gdzieś.
Pago C T, Pago w kuchni jest, trzyma
Trzymam
On mógł wejść do dywanu.
kuchnię, no.
C T, tak.
Chodźcie, poczekaj Saju na nas, bo tu fragi muszą lecieć.
Nice, Pago, super.
Leży C T.
Saju,
Brawo, na B jeszcze jeden.
Domek by raczej nie wszedł, raczej gdzieś od gali.
czekaj, czekaj.
Jest jeden.
Na shifcie?
No panowie.
Pago, możesz tam poskakać na B, dać tam info, tak na, na, na strajfy?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czekajmy na, poczekajmy na Pago, proszę. Skacz sobie, biegaj, łap info.
Czekajcie, jeszcze ja go zlokalizuję. Nie widzę go.
Pago go zobaczy, to od razu lecimy.
Na aucie może być.
Edward, Edward!
Edward, Edward.
Leży,
Dobra.
Leżę.
kurwa!
Nice. Trzymaj im kuchnię może, co?
Kuchnia cała trzymana.
Ja zobaczę domek.
Mam galę.
Zajebiście.
Jakaś... Leży.
Super,
Dobrze.
Cztery koło ostatniej, ale zmieleni.
ładnie, Pago.
Super, ma...
Dajcie pauzę.
Hihihi.
Nie bolało, te włosy z nosa nie bolały, ale czuję się jak dubie w nosie, jakbym
Janusz.
No.
dłubał w dupie ślimaka.
Oglądałem dziś nasz mecz, dobry był. Ej, mam teorię ogólnie, nie?
Oprócz tego włosy w nosie, włosy w nosie służą do ocieplania powietrza, oczyszczania.
Sound muted.
Jak wyszedłem na dwór i zimne powietrze było, a ja nie miałem włosów w nosie, to nieciekawie to wyglądało. Taki, tak mi bolał mnie nos aż, wiecie? Zresztą tutaj jak ja będę sprzątał w tym kurze, w tych tabunach kurzu, to ja nie wiem, to chyba zachoruję w tym smogu. Włosy w nosie potrzebne. Ostatni raz robiłem taką, zaproponowali mi depilację za dziesięć złotych, to zrobiłem. Te czy tam woskowanie, wyrywanie włosów. Mm, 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 nie polecam chyba. Włosy za ważne w nosie. No.
Może dwa.
Jednego dziabnąłeś chyba mnie.
Ciekawe.
Właśnie, bo Biały polecał ostatnio, ostatnio.
Zaczynał,
Polecał, żeby grać sobie ten tracking.
<laughs> Jarek! Myślałem o tobie dzisiaj, jak byłem na sesji.
I faktycznie się
Jak rozkminiałem, co by tu odjebać? Pomyślałem, że ciebie dziabnę.
Nie wiem, może to coś daje, nie wiem, może placebo, ale...
Dziabnął kolegę.
Ale, Ale pierwszą trzy W S A, więc...
Nie wierzę.
Pierwsza?
Boże, uchroń mnie przed tym wariatem z Krakowa.
Na Faceit to może Tak, ale w S A nie, nie wydaje mi się.
No.
Faktycznie w tej rundzie, co mówiłem,
Jakieś.
Chuja, chuja.
Co wy robicie?
No zajmuję krótką.
Mhm.
C.
Nie ma, drabę może sobie wejść.
Znak.
Nie widzę za sześć.
Virtus Pro! Stary, wszyscy!
Jaki gracz!
Zajebiście. Kierowniki może, no, aktualizacja albo coś.
Może do prawej jest.
Smokował rampę głęboko.
Chcesz flasha nad heaven?
Prze, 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 przebo smokowałem na razie. Palę Feniks.
Pal.
Albo może ratować pod gniazdo, uważajcie.
Ja mogę.